Ręczny bagaż to nie tylko torba, którą ciągniesz do kabiny. To pole bitwy między twoim komfortem a nowymi zasadami, które zmieniają się szybciej, niż zdążysz spakować walizkę. W tym materiale znajduje się piętnaście niespodziewanych zmian, o których linie lotnicze wolą milczeć. Pierwsze. Ważenie na oko odchodzi w niepamięć. Przez lata pracownicy decydowali o losie twojej torby jednym spojrzeniem. Wygląda na ciężką? Na wagę. Wydaje się normalna? Przechodzisz. Ale w roku dwa tysiące dwudziestym piątym duże linie lotnicze wprowadzają obowiązkowe ważenie. Dla wszystkich bez wyjątków. Każda torba przechodzi przez wagę tuż przy wyjściu na pokład. System automatycznie rejestruje wagę i porównuje z limitem. Przekroczenie nawet o trzysta gramów i musisz dopłacić. Szczególnie nieprzyjemne dla tych, którzy przyzwyczaili się pakować torbę do pełna i przechodzić z pewnością siebie. Linie lotnicze wykorzystują te dane do statystyk. Widzą, ilu pasażerów przekracza normę i na tej podstawie korygują taryfy. Kamery przy wyjściu rejestrują nawet liczbę przedmiotów w rękach. Próba wniesienia drugiej torby po zważeniu pierwszej jest natychmiast śledzona. Drugie, litrowa torba staje się sztywnym pojemnikiem. Wszyscy przyzwyczaili się do zasady sto mililitrów w przezroczystej torbie. Ale od tego roku kilka lotnisk przechodzi na sztywne przezroczyste pojemniki, które są wydawane przy wejściu do strefy kontroli. Zwykłe torby zip już nie są akceptowane, tylko standaryzowane pudełka o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Służby bezpieczeństwa zmęczyły się torbami o różnych rozmiarach i próbami wciśnięcia butelek po sto pięćdziesiąt mililitrów. Nowy pojemnik rozwiązuje problem radykalnie, pomieści dokładnie tyle, ile należy. Pojemniki są wielokrotnego użytku, ale nie można ich zabrać. Po kontroli przekładasz zawartość do kosmetyczki, pojemnik zwracasz do tacki. Brzmi ekologicznie, ale tworzy kolejki. Pasażerowie tracą czas na przekładanie kremów, pracownicy ciągle dezynfekują pojemniki. W niektórych lotniskach pojemniki są płatne. trzy pięć euro za kaucję, ale system zwrotu działa przez terminale, a wielu nie zdąża się zorientować przed wejściem na pokład. Trzecie. Powerbank rejestrowany osobno. Zewnętrzne akumulatory zawsze były w szarej strefie. Teraz każdy powerbank większy niż dziesięć tysięcy miliamperogodzin musi być zadeklarowany przy rejestracji i otrzymać specjalną naklejkę od linii lotniczej. Bez niej akumulator jest zabierany na kontroli, bez zwrotu i rekompensaty. Co więcej, niezadeklarowany powerbank może być przyczyną nałożenia kary i wpisania na listę pasażerów z podwyższoną kontrolą. Procedura deklaracji jest absurdalna. Pokazujesz akumulator pracownikowi, on mierzy go urządzeniem, sprawdza oznaczenie, wprowadza dane do systemu i nakleja hologram z kodem Q R. Zajmuje to trzy pięć minut na pasażera. W godzinach szczytu kolejki rozciągają się na dziesiątki metrów. Najbardziej nieprzyjemne jest to, że wielu producentów podaje pojemność niedokładnie lub w ogóle nie oznacza. Pracownik opiera się na ocenie wizualnej, a twój akumulator może zostać uznany za niebezpieczny, nawet jeśli ma osiem tysięcy miliamperogodzin. Czwarte. Metalowe butelki są zakazane.
Wielokrotne termosy stały się symbolem ekologicznego podróżowania. Ale linie lotnicze widzą w nich problem. Skanery nie zawsze rozpoznają zawartość. Od tego roku kilka przewoźników wprowadziło całkowity zakaz na metalowe pojemniki w bagażu podręcznym, nawet puste. Formalnie to skomplikowanie procedur kontroli. W rzeczywistości służby bezpieczeństwa nie chcą tracić czasu na dodatkowe kontrole. Plastikowa butelka jest natychmiast prześwietlana, metalowa wymaga ręcznej kontroli, czasami analizy chemicznej. Przyszliście z termosami? Wyrzucić do kosza lub wrócić do stanowiska i nadać do bagażu. Trzeciej opcji nie ma. Ostrzeżeń prawie nie ma. Ani na stronach internetowych, ani na tablicach. O zakazie dowiadujesz się, gdy pracownik wskazuje na kosz. Zakaz dotyczy również inteligentnych butelek z elektroniką, termosów z wyświetlaczami temperatury, butelek z U V sterylizacją, pojemników z wbudowanymi wagami. Nawet jeśli jesteś gotów włączyć urządzenie i pokazać, że działa, to nie zmienia decyzji. Piąte. Jedzenie w pojemnikach pod ograniczeniem. Branie jedzenia z domu. Stara tradycja oszczędnych podróżników, ale nowe zasady kładą kres kanapkom w plastikowych pudełkach. Humus, jogurt, sosy, nawet miękki ser są traktowane jak żele. Formalnie możesz zabrać jedzenie stałe, jabłko, rogalik, czekoladę, ale jeśli pojemnik budzi podejrzenia na skanerze, zostanie otwarty na kontroli. Pracownicy nie mają skrupułów. Otwierają pokrywkę, sprawdzają, czasami przebijają patyczkiem do testów chemicznych. Po takiej kontroli obiad wygląda nieapetycznie. Szczególnie cierpią pasażerowie na diecie. Osoby z alergiami muszą albo ryzykować przewozem pojemników, albo głodować. Linie lotnicze odpowiadają formalnie. Zamów specjalne jedzenie z wyprzedzeniem. Ale zamówienie kosztuje więcej niż bilet na tanich liniach. Pojawił się także zakaz na śmierdzące produkty. Każda linia lotnicza interpretuje to na swój sposób. Gdzieś pod zakazem znajduje się czosnek i cebula, gdzie indziej wędzona ryba, a gdzie indziej nawet pikantne przekąski. Decyzję podejmuje pracownik na miejscu. Szóste. Rzeczy osobiste nie są już darmowe. Kiedyś zasada brzmiała prosto. Jeden bagaż podręczny plus przedmiot osobisty. Torebka, plecak, torba z zakupami. Tanie linie lotnicze przewróciły to do góry nogami. Teraz przedmiot osobisty to płatna opcja. Chcesz małą torbę pod siedzeniem? Płać od pięciu do piętnastu euro. Bezpłatne pozostają tylko te krytycznie ważne. Dokumenty w przezroczystej teczce, jedzenie dla dzieci, leki w apteczce. Wszystko inne, nawet damska torebka wielkości dłoni jest traktowane jako dodatkowy bagaż. Kontrola przy trapie. Stewardzi porównują liczbę przedmiotów z danymi w bilecie. Nadmiar, dopłata lub konfiskata. Pasażerowie próbują obejść zasadę, zakładając kamizelki z wieloma Kieszeniami i chowając tam wszystko, co się nie zmieściło. Linie lotnicze przygotowują odpowiedź. Nowe punkty zabraniające nadmiernego używania odzieży do przewozu. Szczególnie cierpią rodziny z dziećmi. Kiedyś wózek, torba z zabawkami i torba z jedzeniem były uważane za niezbędne dla dziecka. Teraz każdy przedmiot to osobna opłata. Siódme. Elektronika jest całkowicie wyjmowana. Pamiętacie, kiedy trzeba było wyciągać tylko laptopa? Teraz z torby wyciąga się coraz więcej rzeczy niż smartfon. Tablety, e-booki, aparaty fotograficzne, konsole do gier, nawet duże słuchawki w etui. Wszystko kładzie się w osobnych pojemnikach i jest skanowane osobno. Dla podróżujących z elektroniką to prawdziwe wyzwanie. Stojąc przy taśmie, wyciągacie pięć siedem urządzeń, układacie je w pojemnikach, przechodzicie przez bramkę i nerwowo zbieracie wszystko z powrotem, zanim za wami ustawi się kolejka. Zapomnieć czegoś na taśmie to bardzo łatwo. Pracownicy tłumaczą, nowe skanery wymagają czystego obrazu, bez nakładających się przedmiotów. W praktyce zasada ta wprowadza chaos, brakuje pojemników, pasażerowie mylą swoje urządzenia z cudzymi, elektronika rysuje się o plastikowe krawędzie. Skargi na uszkodzenia tabletów wzrosły trzykrotnie. Jeszcze jednym problemem są zapomniane urządzenia. Każdego dnia na lotniskach zostaje dziesiątki słuchawek, ładowarek, czytników, których pasażerowie nie zdążyli zabrać. Ósme. Parasolki przechodzą do bagażu. Parasol zawsze był przedmiotem granicznym. Nie broń, nie ciecz, nie elektronika. Spokojnie, można go było zabrać na pokład. Jednak po incydentach, gdy pasażerowie używali parasolek w konfliktach na pokładzie, linie lotnicze zmieniły zasady. Teraz parasolki dłuższe niż czterdzieści centymetrów są zabronione w bagażu podręcznym. Formalnie to przedmiot zagrażający bezpieczeństwu. W praktyce klasyczne parasolki nie przejdą kontroli. Składane? Tak, ale tylko jeśli mieszczą się w torbie całkowicie i nie wystają. Kontrola jest wizualna, pracownik widzi parasol w ręce i prosi o schowanie lub oddanie do bagażu. Żadnych linijek, decyzja, decyzja na oko. Ten sam parasol może przejść w jednym lotnisku, a w innym nie. Absurdalnie to wygląda w deszczowych regionach. Pasażerowie przylatują z parasolem, którego używali w mieście, a przy wylocie z powrotem dowiadują się, że nie mogą go zabrać. Oddać do bagażu, zapłacić za rejestrację walizki, wyrzucić? Szkoda. W efekcie parasole gromadzą się w koszach przy wejściu do kontroli. Dziewiąte. Leki wymagają recepty. Kiedyś można było zabrać dowolne tabletki i krople. Wystarczyło opakowanie z nazwą. Teraz do leków na receptę potrzebny jest dokument od lekarza. Nie tylko recepta, ale zaświadczenie z pieczątką, w którym wskazane jest, że to właśnie ten lek jest potrzebny tobie w tej podróży. Formalnie to walka z przemytem. W rzeczywistości cierpią zwykli pasażerowie z przewlekłymi chorobami. Ludzie, którzy od lat latają z insuliną, inhalatorami, lekami na serce, teraz za każdym razem muszą uzyskiwać nowe zaświadczenie. Stare nawet sprzed miesiąca nie jest akceptowane. Potrzebne jest świeże, datowane nie wcześniej niż dwa tygodnie przed wylotem. Kontrola jest losowa, ale jeśli zatrzymano bez Zaświadczenia lek zostanie skonfiskowany. Nie ma znaczenia, że na opakowaniu widnieje Twoje imię i zalecenie lekarza. Dla zagranicznych pasażerów to koszmar. Zaświadczenie musi być przetłumaczone na angielski i poświadczone notarialnie. Szczególnie cierpią pasażerowie z rzadkimi chorobami. Ich leki wyglądają podejrzanie. Ampułki, strzykawki, proszki. Dziesiąte. Pamiątki z duty free są skanowane ponownie. Zakupy w duty free zawsze były strefą bezpieczeństwa. Zapieczętowane torby z alkoholem, perfumami czy czekoladą spokojnie przechodziły do kabiny. Ale teraz nawet one podlegają kontroli. Jeśli lecisz z przesiadką, zapieczętowana torba z pierwszego lotniska musi być otwarta i sprawdzona przy następnej kontroli. To zabija całą logikę duty free. Kupujesz litrową butelkę whisky w zapieczętowanej torbie, lecisz z przesiadką, a na drugim etapie pracownicy otwierają torbę do kontroli. Po otwarciu butelka nie jest już uważana za kupioną w strefie bezpieczeństwa i nie możesz jej zabrać do kabiny. Musisz albo wypić na miejscu, albo wyrzucić, albo szukać sposobu na nadanie jako bagaż. Ale przy przesiadce to niemożliwe. Linie lotnicze tłumaczą, torby z różnych lotnisk mają różne standardy ochrony. W praktyce pasażerowie tracą setki euro na zakupach. To absurdalne na krajowych lotach w Unii Europejskiej, gdzie formalnie obowiązują jednolite zasady bezpieczeństwa. Jedenaste. Inteligentne walizki tracą baterie. Walizki z wbudowanymi wagami, G P S, portami U S B, a nawet z motorowym śledzeniem właściciela stały się hitem. Ale linie lotnicze dostrzegły zagrożenie. Litowe baterie wewnątrz obudowy mogą zapalić się w luku bagażowym. Rozwiązanie jest radykalne. Baterię trzeba wyjąć przed oddaniem. Brzmi logicznie, ale w praktyce połowa funkcji walizki przestaje działać. G P S nie śledzi lokalizacji, wagi nie pokazują wagi, U S B nie ładuje telefonu. Płacisz za inteligentną walizkę premium, a używasz jak zwykłego plastikowego pudełka. Nie wszystkie modele mają łatwo wyjmowane baterie. Niektórzy producenci wbudowują akumulator w taki sposób, że można go wyjąć tylko w serwisie. Na stanowisku odprawy po prostu nie wpuszczą cię z taką walizką. Wyjętą baterię nie można oddać do bagażu. Musisz ją zabrać ze sobą do kabiny zapakowaną w osobny pokrowiec. Ale jeśli bateria ma więcej niż sto watogodzin, nie można jej w ogóle zabrać na pokład. Zamknięty krąg. Walizka bez baterii jest bezużyteczna. Z baterią zabroniona. Dwunaste. Płynne leki muszą być zgłaszane z wyprzedzeniem. Zasada sto, sto mililitrów na flakon to aksjomat. Ale dla leków robiono wyjątek. Można je było przewozić w dowolnej ilości przy posiadaniu recepty. Teraz ten wyjątek się zawęża. Płynne leki o objętości większej niż trzysta mililitrów muszą być zgłoszone z wyprzedzeniem, nie później niż czterdzieści osiem godzin przed wylotem.
Procedura zgłaszania online. Wypełniasz formularz na stronie linii lotniczej, przesyłasz zdjęcie recepty, podajesz nazwę leku, objętość i powód. Wniosek jest rozpatrywany od dwunastu do dwudziestu czterech godzin. Jeśli nie otrzymasz zgody, nie możesz przewozić leku, nawet jeśli masz receptę i diagnozę. Szczególnie dotkliwe jest to dla pasażerów z dziećmi. Syropy dla dzieci często są wydawane w butelkach po dwieście do trzystu mililitrów, a rodzice przyzwyczaili się je zabierać bez problemów. Teraz każda butelka to osobna procedura biurokratyczna. Zapomnieli zgłosić? Lek zostanie na kontroli. Jeszcze jeden problem. Niesimyje, nieuznawane leki. Jeśli nazwa nie zgadza się z międzynarodowym rejestrem, mogą go nie przepuścić nawet z deklaracją. Trzynaste. Zakaz ostrych przedmiotów się rozszerza. Noże, nożyczki, brzytwy. Te zakazy istniały zawsze. Teraz pod ograniczenia wpadają przedmioty, o których wcześniej nie myślano. Metalowe pilniczki do paznokci, druty do robótek, korkociągi, nawet breloczki w kształcie miniaturowych narzędzi są konfiskowane podczas kontroli. Formalnie kryterium. Jeśli przedmiot ma spiczasty koniec dłuższy niż pięć centymetrów lub ostrze tnące, jest zabroniony. W praktyce decyzję podejmuje pracownik wizualnie. Jedni przepuszczają druty do robótek, inni je konfiskują. Jedni nie widzą problemu w zestawie do manicure, inni konfiskują go w całości. Absurdalnie wygląda zakaz potencjalnie niebezpiecznych pamiątek. Miniaturowe miecze, dekoracyjne sztylety, modele broni, deponi nawet w rozmiarze dłoni i z plastiku. Pracownicy tłumaczą, każdy przedmiot, który imituje broń, może wywołać panikę na pokładzie. W rezultacie pasażerowie tracą cenne kolekcjonerskie przedmioty tylko dlatego, że duda wyglądają groźnie. Jeszcze jedna kategoria. Narzędzia do hobby. Artyści nie mogą zabrać noży do papieru, krawcowe, rozpruwaczy, wędkarze, miniaturowych nożyczek do żyłki. Czternaste. Rozmiar bagażu podręcznego mierzony jest sztywno. Wymiary bagażu podręcznego zawsze były przedmiotem sporów. Formalnie istniał standard pięćdziesiąt pięć na czterdzieści na dwadzieścia centymetrów. Ale mierzono na oko, a torba wystająca na kilka centymetrów przechodziła bez problemów. Teraz wprowadzane są sztywne ramy, dosłownie. Przy wyjściu na pokład ustawiane są metalowe szablony, a twoja torba musi się zmieścić w całości, łącznie ze wszystkimi kieszeniami, uchwytami i kółkami. Jeśli choć jeden róg wystaje, torba trafia do luku bagażowego. Dopłata na miejscu od trzydziestu do siedemdziesięciu euro w zależności od linii lotniczej. Żadne próby spłaszczenia lub przekręcenia w inny sposób. Szablon to szablon. Problem. Różne linie lotnicze używają szablonów o różnych rozmiarach. Twoja torba przeszła u jednego przewoźnika, ale nie przeszła u innego w drodze powrotnej. W rezultacie pasażerowie zaczynają wozić ze sobą miarki i mierzyć torby przed każdym lotem. Jeszcze jeden niuans: miękkie torby versus twarde walizki.
Miękką można nieco zgniatać, twarda nie zgniata się. O centymetr większa, automatycznie płacisz. Piętnaste. Zwierzęta tylko w twardych transporterach. Zasady przewozu zwierząt zmieniały się stopniowo, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym nastąpił ostateczny zwrot. Każde zwierzę w kabinie musi znajdować się w twardym transporterze, który całkowicie mieści się pod przednim siedzeniem. Żadne miękkie torby, żadne plecaki z siateczkami, żadnych emocjonalnych wsparć na smyczach. Transporter musi spełniać surowe kryteria. Wentylacja z czterech stron, wodoodporne dno, solidny zamek. Wymiary są ograniczone, czterdzieści na trzydzieści na dwadzieścia centymetrów. Dla dużych kotów i psów oznacza to niemożność lotu w kabinie. Kontrola transportera podczas kontroli. Zwierzę musi spokojnie stać, siedzieć i obracać się wewnątrz, nie dotykając ścianek. Jeśli pupil ledwo się mieści, transporter nie przejdzie. Pracownicy mogą poprosić o wyjęcie zwierzęcia i pokazanie, że swobodnie porusza się wewnątrz. Dla właścicieli to stres, kot